Mistrz prostej, ta? Nie potrafisz do zakrętu złożyć i w krawężnik przolił. Uważam, że w terenie zabudowanym nie powinno się gonić nikogo. Chyba że to jest jakiś terrorysta, zamachowiec, kto kogoś porwał czy coś. Będziesz gonił tego dzieciaczka po tych, po jakichś osiedlowych drogach, jadąc sto czterdzieści, no, no może to nie jest osiedlowa droga, no ale po mieście będziesz sto czterdzieści na godzinę za nim jechał, to też nie jest mała miejscowość, czy nie jest duża. Wbiegnie ci ktoś pod koła, weź blachy i tyle, przyjedźcie do niego po południu. Zatem ja widzę, że ten ziomek nie potrafi dobrze na motocyklu jeździć. Więc nie rozumiem dlaczego. Ja myślę, że na motocyklu jak chcesz uciekać, jak uciekasz przeciwko samochód, masz większe szanse, bo jesteś mniejszy i tak dalej. Samochodem, hmm, głupi pomysł, imo. Jeszcze po mieście to już w ogóle. Motocyklem, a, motocyklem przede wszystkim fajnie uciekać jest między miejscami, wjeżdżasz w miejsca, gdzie samochód za tobą nie wjedzie. Czyli na przykład, nie wiem, gdzieś barierki stoją, nie? O, na przykład ja bym uciekał policji, wjechał na rynek wrocławski i tam są takie, takie bolce, nie? Ja bym przejechał pomiędzy tymi bolcami, oni samochodem nie wjadą, wyjadę z drugiej strony rynku. I oni nie będą wiedzieć, którędy wyjechałem. Tylko z drugiej strony masz tablice rejestracyjne, jak ten motocykl jest na ciebie i tak dalej, to oni do ciebie przyjdą do domu, kurwa, za piętnaście minut. Będziesz miał jeszcze większe problemy, więc no. Powiem wam tak, chciałbym się kiedyś podjąć ucieczki przed policją, ale nie dlatego, że uważam, że to jest spoko czy coś, tylko po prostu ego mi mówi, żebym wygrał, nie? Tylko z drugiej strony też jestem osobą w miarę rozsądną, nie jakoś mocno, ale jestem osobą w miarę rozsądną i widzę zagrożenie, jakie niesie to, że ktoś ucieka policji. Więc jeśli ma się to skończyć jakimś wypadkiem, moim bądź, bądź nie daj Boże cudzym i mega konsekwencjami prawnymi, to po prostu uważam, że to jest gra nie warta świeczki. Po prostu jakby była taka możliwość, wiesz, że nic się nikomu nie dzieje, tylko wiesz, wychodzimy z policjantem jeden na jeden na ulicę, na której nikogo nie ma i wiesz, jest wszystko okej, ogarnięte, to kurwa bym się podjął, nie? Mam to, co ty, chciałbym to przeżyć, ale nie warto. No właśnie, nie? Jestem ciekawy, jakie uczucia samolot leci. Wojskowy. Ja też nie rozumiem, po co, po co jest wyginanie blachy. Nie lepiej już ją zdjąć? Aerodynamika, no nie przesadzaj, że blacha ci zabiera aerodynamikę. Na tyle, że jest to opłacalne.